Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, co on o mnie myśli? Karty przełożyłam, tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, arcykapłan. Co wychodzi naprzeciw? Słońce. Wynik, odpowiedź, rada. Czwórka kielichów. Sedno, arcykapłan. To jest osoba, która udziela poparcia. Ktoś, kto daje dobre rady czy wskazówki. Osoba wartościowa i mądra. Arcykapłan pokazuje parę albo jedną z pary, która jest wysoko na poziomie duchowym. Natomiast seks tutaj schodzi na dalszy plan. Albo nie jest dominujący, nie jest wyznacznikiem w dalszej relacji. On dzięki tobie zmienia sposób postrzegania świata, swój światopogląd. Po prostu zmienia się przy tobie. Arcykapłan nie boi się deklaracji, nie boi się deklaracji słownych, wyzwań czy jakichś wyjaśnień. Co wychodzi naprzeciw? Słońce. To mogą być opóźnienia albo drobne przeszkody. A on coś widzi w czarnym świetle. Armagedon. Może pokazywać swoją pewność siebie, a tak nie jest. Może mieć lekkie podejście do związku. Sprawa, o której myślisz, rozwiąże się pomyślnie, ale jeszcze nie teraz. Może to być w okresie letnim. Mogą być to wakacje, ale nie nastawiaj się. Wynik, odpowiedź, rada, czwórka kielichów. To jest takie życie przeszłością. Człowiek jest zaślepiony przeszłością. On nie potrafi dostrzec nowych i dobrych możliwości. Nie chce przyjąć nowych szans. Utknął w martwym punkcie. Popełnia błędy za błędem. Może zgrywać wiedzącego lepiej albo najmądrzejszego. Może czuć taką gorycz, obojętność. Obojętność na innych ludzi. Może pomyśleć, że wszystko przeżył. Taki z niego nieśmiertelnik. On może być pogrążony w apatii, w takim wniechęceniu. Na pewno jest zazdrosny. Żyje wspomnieniami. Albo na nowo przeżywa nowe porażki.
Droga Pani, życie na nim nie kończy się. Otwórz oczy, serce i umysł na innych ludzi. Nie dźwigaj jego. Szkoda czasu dla niego. Rozwijaj się, bo on nie rozwija się. Szukaj sobie bardziej pozytywnego mężczyzny. Z nim to może być tylko gleba i nic dobrego. Zaufaj mi. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Dbaj o siebie.